I got it.
Ctrl C. Treści. A, H, M, E, D. Dam tak. K, A, N, A, Ł. A, kurwa, nie tak. Ahmeda.
Ja po prostu, ja nie chcę do czekanku, bo następny w cek i podałem linka.
To nieźle. Aktualizuj.
Opublikuj.
Okej.
Czekajcie, odpalam operę. Zaraz będę. Mam nadzieję.
Ja jeszcze w ogóle CS-a nie wyłączyłem, nie? To najlepsze. <laughs>
Ja sobie włączyłem top 50 no copyright sounds.
Nie daj muzyki do tła, bo mi wyjebuje tego filmu.
No ale jak nasz no copyright, to ci nie wyjebie, no kurwa.
Kurwa, spierdalaj. Żadnego.
Ten Spotify odpalił, nie?
No, żadnego. Aha! 34 do 44! Pojebane ten żużel. Teraz jadą na 4, 2, 3, 3. Już.
Nie wiem, ja mam wyjebane w ten mecz.
4, 2. No 4, 2. No i ty chuja mi teraz 4, 2. 5, 1 musieliby.
Dalej, bo czekam.
Teraz kurwa się zabrali za odrabianie, ja pierdolę.
Ja sobie tabelkę na przykład podłączę.
Domin długo jeszcze, kurwa.
Czekaj.
Ja sobie wstawię kurwa ten, nie? Wstawię, no. Szybko jak się nazywa. Kurwa zapomniałem. Ankietę kurwa, czy chcę FIFA u mnie na moim kanale, o.
<laughs>
Dali, odpal się tym Messengerze, ja pier...
Dzień dobry, tabelka się działa. Dobra, można działać. Nie mogę zapomnieć o F11, nie? Dobrze, F11.
Dobrze, dobrze.
Łatwy meczyk. 7 godzin temu 4 wyświetlałem. Aż to obejrzę.
Ja dopiero teraz. O, już jest git, już można. No, a jutro jeszcze wleci mój najdłuższy film na kanale, 47 minut.
To mój by godzinę się nie wrzucił.
A musi wrzucić, ale jak długo się kurwa wrzucał. Pół dnia go wrzucałem dzisiaj, nie?
Serio?
Ahmed,
No.
No.
No, Domin.
W 14 w biegu przyjechali na 5-1.
Wy kurde leszczyńscy debile! Wy leszczyńscy downy!
Dzisiaj kurwa nie
Czemu teraz?
Kurwa na 5-1 co przyjechali, nie, bo wyjdę.
Jakie Leszno jest czasami porąbane!
Kurwa, nie drzyj mordy.
I będę dar mordę! Bo Leszno jest zramane!
Heady.
+1.
Teraz 5-1! Heady.
O, w
Jestem jakby co.
Już można.
końcu, kur...
F11.
O, siema YouTube.
Kurwa, już nagrywasz?
Dobry.
<laughs> Ja teraz, siema YouTube.
No. No, to jest ze mną Ahmed i Bóg.
Bóg, ja jestem jako Ahmed, dzień dobry, witam, cześć.
Bóg. Akadoto, Ahma, Akadomin.
A Kapasza jeszcze.
Jestem tu po to, żeby przerąbać tak naprawdę.
Dobra, a więc tak.
To jest napisanka.
<laughs>
Pies.
Mamy coś takiego. To jest ogólnie w pewnej grze. To jest na środku coś takiego.
To? Tarcza to nie pasuje.
To jest podzielone tam na kilka części.
Zegar.
Nie.
Wykres. Piła.
Chyba tak. To jest na przykład heavy i my tu kupujemy ogólnie coś, z czego potem strzelamy.
Heavy?
To jest tam SMG.
Naprawdę? Naprawdę?
Tak.
Ja takie heavy.
Menu?
Nie no, shotgun nie może być.
Nie. Menu? Nie?
Heavy nie może być, ciężkie nie
Co jest?
To jest tam
może.
Co jest nie?
No, Ahmed ogólnie.
pistol. Ogólnie, co kupujemy w tym?
Aha! Dobra, ja pierdzielę.
No.
Myślałem o menu albo coś takiego.
Co za chłop.
O, no to... <laughs> No to mamy CS-a, nie? I mamy... Kuźwa, taką rzecz, nie? I tu jest sobie tak pisałem na przykład.
Ahmed, nie słuchajcie.
Czemu jest?
No. Nie, nie wiem, czy coś...
Teraz? Teraz?
O.
O, teraz git.
Dziękuję. Mamy sobie rzecz w CS-ie. Ja jest taka pyk i tu na przykład to takie tak pyk, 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 pyk i to jest na przykład położone tutaj.
Huh. Obraz, kurwa, na bombsite A obraz pokładamy, tak.
To jest 2, 3, 4, 5, 6, 7.
A!
O, bomba, dobrze. <laughs>
Nie no, jak bomba to wiadomo, że Ahmed, nie?
Na. Mam nadzieję, że nagrywam, kurwa.
O. To mamy. O Jezu,
Typka, znowu mnie?
to mamy Ahmeda.
<laughs> Znowu.
Kurwa.
I on tu jest uśmiechnięty, tu ma nos, tu ma oczy i tu ma tak brew, tu ma tak, ale ta brew jest tak.
H, S.
<laughs>
<laughs>
Kiedyś miałem zrobioną taką, nigdy więcej.
Serio?
Serio?
Nie wyobrażam sobie cię z monobrwem.
A więc tak, jak łowimy ryby w Minecrafcie, nie?
Monobrwią. No.
To jest tam to jest ten...
Ha.
Kur...
<laughs>
To nie jest wędka.
Co jest z pływem? To nie jest haczyk.
Dobra, ziemia. Tu mam taką wędkę, nie? Jest kilka rodzajów ryb. Tam dorsz.
Kurwa, ja pierdolę. Weź mi to mów karp, kurwa.
I... <laughs> No i jest jedna taka pomarańczowa ryba właściwie.
Karaś. Sum. Nemo.
Ale w Minecrafcie, nie normalnie.
Kurwa.
W Minecrafcie możemy wyłowić na przykład...
No to Nemo, kurwa.
No to już nie, to się jakoś nazywało, czekaj.
Ona się tropikalna nazywa, to tu się nie zmieści.
No, tropikalna się nazywa.
To nie jest ona jest taka czerwona, tu ma takie... Czekaj, tu ma takie zielone.
Błazen.
Cześć, kurwa. Zapomniałem. Kurwa, zapomniałem.
Rozdymka.
Nie, nie rozdymka.
Kurwa, zapomniałem też.
Ją można... <laughs> Po polsku, Konrad, po polsku.
No wiem.
Salmon.
To jest po angielsku chyba właśnie salmon. Ja wpisałem tak, żeby wiesz.
Samolon. <laughs> Kurwa.
Jest, kurwa.
Jak?
Jezu, ja nie gram w polskiego Minecrafta, ja w życiu bym... Jezus Maria, dobrze jest to OS.
Aha.
Ja dzięki temu OS tylko.
Łosoś. Łosoś.
W życiu bym nie wiedział, gdyby nie te literki.
Mogłeś powiedzieć to, że to w rzekach pływa.
No! A nie, ja bym nie wiedział w sumie i tak.
Macie sobie komputer, nie? I on tutaj ma...
Ty, czekaj.
On tu ma takie gniazdka, nie? I to gniazdko jest takie coś, nie? Inaczej się, jak na to mówi, inaczej. No, że to jest coś USB.
Kurwa, misklik zajebałem taki, że chuj.
<laughs>
Ej, nie mogę pisać.
Hehehe.
Bo zaznacz sobie w tym polu. Bo ty rysowałeś przed chwilą.
Ja pierdolę 6 punktów straty, teraz 6 punktów straty mają do Gorzowa.
Ale nie mam podświetlone wszystko na niebiesko i nie mogę nic z tym zrobić.
No zaznaczyłeś wszystko. Kliknij po prostu, albo spróbuj.
Przerąbali 6-punktową stratą.
Zaznacz sobie coś do mnie, co napisane jest i kliknij potem w to do pisania.
Nie no, nie mogę.
Port.
Kurwa, grać nie potrafisz.
O, teraz!
No. Nie wiem.
Ty! Za kołodzieja do Jasona Doyle'a.
O.
Nie no, mnie za chwilę się trafi, nie?
To tym razem mamy Domina.
No kurwa.
Domin, cyk, cyk. I on jest w Minecrafcie.
O kurwa.
Stoi sobie na czymś takim, po czym robi tak. I bezokolicznik. I on tu, siu, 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 siu. Domin, na końcu ci jednej literki brakuje.
Wiem.
Spadanie.
Bezokolicznik, kurwa, od spadania.
Proszę bardzo.
Falling. <laughs>
Falling.
A więc tak. My z Ahmedem jesteśmy fanami pewnej dyscypliny. Jaką jest oczywiście żużel, to spowodowane jest akademiczna.
<laughs> Ja pisałem wcześniej.
I jak się nazywa to... Niektórzy to lubią nazywać czarnym. Nie mogę podpowiedzieć tego drugiego, bo to jest...
Kurwa jebana, żeż w dupę.
Czarnym? Kurwa.
<laughs> Czarny i to drugie to jest słowo klucz.
No.
Kurwa. Weź mi nie mów. Czarny.
On jest bardzo... No,
Ale to nie jest jedyny, też może być z literą E na początku. E myślnik ten.
tak.
Może też na przykład skoki narciarskie, piłka nożna, gra w siatkówkę, kurwa sport.
Kurwa sport. Ja pierdolę.
W życiu bym na to nie wpadł, po tym czarnym, gdyby nie fakt, że Domin dzisiaj to mówił. Nie wiem, czy ty wtedy Ahmed.
A ja tak właśnie mówię, a dobra, Ahmed raczej będzie wiedział.
<laughs> Nie, pierwszy. Ale mam przewagę prawie 1000 punktów.
Dobra, wetam pal gumę.
O.
To było szybkie.
To jest Ahmed.
No nie.
Bum, bum. Jest Domin.
Wyrubieniec.
Bum, bum, bum. I jestem ja. O Jezus Maria, ale
<laughs> Jakie wodogłowie!
Big brain.
I jeszcze jest Bartek.
O Jezus, nie, jak on zaczął odcinek, nie?
Cicho, nie zobaczysz, kurwa. I my graliśmy, wczoraj czy przedwczoraj, graliśmy w taką grę, gdzie mieliśmy karabiny i polowaliśmy. Tak. I kim my wtedy byliśmy, tylko liczba pojedyncza.
<laughs> Kurwa.
No poluję na zwierzęta. Hunter.
Bright. <laughs>
Mr. Hunter już nie Bright.
Wiem.
Już od dawna nie <laughs> Bright.
No już trochę dawno. Równe 100 punktów przewagi nad Dominem, pozdro. O ja pierdzielę.
A więc tak.
Nie, kurwa, Leonardo DiCaprio to nie jest.
<laughs> Ahmed będzie wiedział, Konrad raczej też, ale nasz wychowawca lubi nazywać tę rzecz okrągłym segregatorem.
No i skąd ja mam wiedzieć?
Ha! Ha! Ha!
Nie, kurwa, to jest zjebane, bo ty mu podpowiesz tak, żeby on zgadł pierwszy, no.
No ty masz za dużo punktów.
Macie esej kobietę, nie?
Kurwa, co to jest? Jedna litera?
I ona jest? Ma taki brzuszek i czy co ona jest?
Pierwszy.
Kurwa.
<laughs> To czwarta runda jest? Ja pierdzielę.
To nie wygląda jak brzuszek, tylko jak dupa, nie?
Mamy Kiemona.
Sesji tu.
Mamy Kiemona tutaj. O kurwa. Nie gadaj, że ty to zgadłeś.
Ja pierdolę, jaki ryj.
O kurwa! <laughs>
I on ogólnie ma Instagrama, nie?
No.
No.
I jego nazwa Instagrama to jest zdrobniona wersja tego, co ja narysować. Kurwa, jak ktoś to zgadł?
Bo miałem to samo do wybrania, mówię, dobra, wezmę to. Wezmę kogoś na śmieci. <laughs>
I też w CS-ie miał kapucynek, to też jest to.
Małpa.
Małpa, ja walę. Małpa.
Ja pierdolę. Domin mnie rozjebał, bo ja już nie wiedziałem, co mam rysować, nie?
Ja cię dupia.
A więc tak, mamy tu tam kogoś twarz. Tu mamy nos. I tu są takie dziury, jak to się nazywa. Tu mamy takie dziury w nosie, jak one się nazywają?
Ha!
Się bałem, że źle napiszę i wolno pisałem.
Ja też! Ja też napisałem wolno.
Co, przez RZ? Czy przez Z z kropką chcieliście, nie?
Nie, mi chodziło bardziej o to, że to jest z i ż.
Macie
Tak.
sobie małego Janka, nie?
No.
I ze szkoły odbierają go kto?
Kurwa.
A nie trafiłem w i i jeszcze musiałem poprawiać.
Bartek kiedy widzi przeceny na piwo.
O.
<laughs> Nie.
To tu mamy ogólnie klawiaturę, załóżmy.
No.
Tu masz monitor i tu masz taką rzecz. Dobra, zjebałem trochę. Okrągła miała być. I czasem, jak zajebiesz flika, takiego flika kurwa w prawo, to możesz sobie skręcić coś. I co sobie możesz skręcić wtedy?
Się pojebałem. Jestem na DGF. Na DGF napisałem.
Miałem jeszcze Kapitana Amerykę znowu do wybrania. I co jeszcze miałem, kurwa? Nie pamiętam już.
Coś miałem, ale nie wiem co.
Ja pierdolę, dłuższych się nie da?
Co ty wybierasz?
Pierdolę.
A więc tak.
Łapka w dół temu chujowi.
Ja też.
Tam się ogólnie... No kurwa, nie mogę dać tak jak... Tam się ogólnie myje pewne rzeczy. W Śmiglu pootwierali ich kilka.
Kurwa. No wiem, o co chodzi, ale nie, czy to nie pasuje do to, co chciałem pisać.
W Śmiglu otwierali kilka? Kurwa, co?
No.
To się po angielsku nazywa car wash.
Ale kurwa, jak to tu napisać?
Ja.
Jak się nazywa to miejsce? O kurwa.
Ale... O kurwa! Mnie z klika zajebałem. Mójnia napisałem.
Mój ja.
To nie chujnia.
Dobra, macie sobie lampę, nie? Powiedzmy taką biurkową.
I ona tu w środku ma takie coś. I co to jest to coś? To świeci.
Ty, bo byłem w trakcie pisania światła, jak już wiedziałem, że to jest żarówka i stwierdziłem, że szybciej dokończę niż to skasuję.
Jest.
<laughs>
Fakty.
O kurwa, dobra, mamy tak. Boom. Boom. Boom.
Kurde, jednak nie.
Co?
To.
Ha! S.
Co?
No to.
S.
Aha.
S. Mam 100 punktów straty do Domina.
Równe 100 punktów.
Równe 100 punktów.
Ja dalej mam prawie 1000 przewagi.
Co ty teraz rysujesz? Jest za długie. Znaczy tak, no, za długie hasło, żeby tam. Nie no. Kosz. <laughs>
I tyle.
Nie. A znowu tak wolno pisałem, bo się bałem, że pomylę, nie wiem czemu.
Kurwa.
30 punktów przewagi nad Ahmedem.
Macie kurde grzejnik, nie? To są jego żebra. I on się nagrzał, nie? Jaki ten grzejnik jest, jak się nagrzał?
Nie, nie pierdol, napisałem ciepło.
Ja też. <laughs>
Też, ale pierwszy. O, XD. To jakby domina ulubione.
No bo.
Zium. Zium. Właściwie tyle. Domina ulubione.
Tym razem wiedziałem.
To nie jest moje ulubione.
Tym razem wiedziałem.
No bo flagi, kurwa.
O!
Ale takie napis Anglia czy flaga?
Rzuci się mój odcinek. Mój odcinek się wrzucił.
A więc ogólnie tak.
Pies.
Niektórzy mają takich... Albo inaczej, mamy powiedzmy, nie wiem, mini Majka.
Pies. No.
To jest...
<laughs> Ja pierdzie.
No dobra, to było trochę oczywiste.
Nie spodziewałem się tego, nie?
A ja mówię, pokazać wam na czymś innym, czy nie? Mówię, dobra, pokażę na tym.
Macie se twarz, nie? O, to będzie dobry przykład. I na nosie coś mu wyrosło. I co mu na nosie wyrosło? To jest takie, że możesz na całej twarzy wyrosnąć, ale tylko nakłada na nosie. I to nie jest pieprzyk, to można sobie wycisnąć.
Pieprzyk.
Kurwa, Jezu.
Czekotubkę. <laughs>
Czekotubkę.
Jak to się nazywało, ty? Mam tego pełno na ryju i nie pamiętam, ty.
To nie jest to.
No.
<laughs> Dobra, spierdalam od Ahmeda.
Co to kurwa jest? Dobra, damy to. To ogólnie załóżmy, że Ahmed zrobił zdjęcia. I teraz chcę zrobić, żeby to zdjęcie ładnie wyglądało.
Ja.
Tu mamy zdjęcie jakiegoś człowieka. O chuj, to mi człowiek wyszedł. I w jakim programie to robisz? O, no to może po prostu.
Co?
Photoshop.
W jakim programie byś przerobił?
Jak się pisze Photoshop?
Foto?
Ja cię dupiam. Będzie na tym pracował w drugim roku, a on nie wie, jak się to nazywa. Jak się to pisze?
Napisał foto.
Nie, Domin, nie możesz być fotografem. Autentycznie nie możesz być fotografem.
Wypierdalaj z tego profilu.
Dobrze, że ja to nagrywam.
Nie. Nie wiem.
Ja cię dupia.
Jaki kurwa debil.
Aha.
Dobrze, że to nagrywam. Pokażę to, kurde.
Od kiedy Photoshop to jest według ciebie polska nazwa?
Kimonowi to pokażę.
A więc tak, mamy takie coś. To jest ogólnie w Minecrafcie i to jest takie żółte. To się nazywa. To jest ogólnie w kamieniu, to jest w stone i potem jak się przypalisz, to dostajesz coś, co...
Zapomniałem.
Pigliny be like, że tak powiem.
Nie mogłeś tego żółtym narysować, tylko jakimś kurwa brązowym?
Ja chciałem powiedzieć,
Jak nie ma, kurwa.
Jest żółty.
macie sobie ziomeczka, jest to lemur, nie? To jest lemur. Lemur.
Kurwa, trochę źle to wyglądało bez rąki i głowy. To...
Kurwa, nie? I za nim stoją sobie takie, kuźwa, ptaszki, gady, które są pingwinami, nie? I w tym była bajka o tym w telewizji. I skąd one były? A nie, no.
Jest kurwa, się bałem, że źle to napiszę.
I liczba pojedyncza. <laughs>
Bałem się, że to jest po angielsku, nie?
W Madagaskar po angielsku to zamiast K masz C chyba.
No. I bałem się, że ci podpowiem, pisząc Madagaskar po prostu. Dobra, jest taka mapa w CS-ie, w której chyba nigdy nie graliśmy.
Kurwa.
I ona jest taka piaskowa bardzo, bardzo piaskowa. I ogólnie na zdjęciu tej mapy są jakieś takie kolumny. No. I też Bóg taki był.
Mirage. <laughs> Mirage. Nigdy nie graliśmy Mirage.
Łatwo. Łatwo.
Bóg taki był. Masz żółty normalnie, patrz. Widzisz? Jest żółty.
Bóg był. Nie graliśmy nigdy.
Bóg był i mapa w CS-ie.
W Egipcie. Egipski Bóg.
O, no.
Domestos.
Kurwa, Domestos.
Na A.
Jest taki kałach, Legion.
Jest! <laughs> Jest! O, jeszcze się pomyliłem, kurde.
Kurwa, poplułem się przez ciebie.
Jeszcze źle ten nacisnąłem.
Ostatnia runda, by the way.
Wiem.
O, ja mam 800 punktów przewagi.
Ustaw na więcej. Więc tak. Cyk.
Chyba tak.
Kurwa.
To jest taka waluta.
To nie jest waluta.
Co?
Bicjon! Bicjon!
Da! <laughs> Jeszcze nie no, wierzę! Nie pisałem I. Nie pisałem I teraz dwa razy I porybałem kolejność, jeszcze nie napisałem.
No nie no, geniusz.
O Boże.
Dobra, nie ma szans, żebym to przegrał teraz, także...
Daj spokój.
Tu jest.
No.
Chciał być N, ale jeszcze nie zdążyłem poprawić. <clears throat>
Kurwa, to raczej ja to narysuję.
Piorun.
Tu tak.
Ja cię dupia.
Tu tak. Tu jakieś takie skrzydła. Tu tak. I taki ptaszek ogólnie. To jest musi się wyobrazić ptak. I to jest logo.
Ja pierdzielę, że to perfekcyjnie narysować, ci powiem.
No, wiem. Szybko minęło te 10 minut.
Koniec. No.
Dobra.
Nara!